Hej, w tym filmiku będzie paczka z wymianki z modeliną Passion. Dokładnie nie wiem, czy taka nazwa, ale napiszę wam w... No, no wiecie, dobra. Więc paczka przyszła no, w takim opakowaniu jak każda paczka. W środku był woreczek, gdzie pokażę wszystko. Na początku był taki liścik i tutaj było wszystko wypisane, co dostałam. No i tutaj liścik. Hej, mam nadzieję, że rzeczy Ci się podobają i miło będziesz wspominać tę wymiankę. Pozdrawiam, Weronika z Modeliny Passion. O, dobra. Więc mam nadzieję, że Tobie też się moja paczka spodoba lub spodobała i nagrasz filmik z tą wymianką. Ok, więc na początku y, taka złota nić. Ona jest naprawdę ładna. Taka. Czarne koraliki, ołówki. Tu są gratisy, więc na końcu pokażę. Taka modelina zielona i różowa. Dokładnie nie wiem, jaka to firma, ale po prostu sobie zobaczę do filmiku. Pamiętam, że mówiłaś. Takie wiórki jakby brokatowe. Klej. Taki do polew. Teraz właśnie klejów nie mam, to bardzo mi się przyda. Takie coś, to jest naprawdę ładne, takie fajne. Też mi się strasznie przyda. I tutaj są takie o, kuleczki i takie zapięcia do bransoletek. Taka różowa polewa, ona jest strasznie śliczna. Taka jakby troszkę bordowa. Klej.
Cekiny. Złote. Y, takie małe brylanciki. Tak, coś takiego. Dalej taka polewa. Tutaj jest jeszcze modelina fioletowa i zielona astra. Wstążeczka z takimi majtuju. I taka w kwiatki. E, takie różne półfabrykaty. E, modelina e, cielista, biała i różowa Fimo. E, klej do polew, a tutaj już na dole nie wiem, co pisze. O. E, dalej taka wstążka zwykła. E, taka w motylki. E, taki śliczny brokat. On mi się strasznie podoba. Dalej taka modelina trzy odcienie brązowego. To już jest taki jakby troszkę też cielisty. Dalej taka ładna wstążka w baloniki. Dwie niebieskie modeliny. Dwie czaszki i taki znaczek, ale nie, nie pamiętam, co on oznacza. Taka zawieszka. Sznureczek taki, on jest strasznie cieniutki, ale ładny. E, tutaj on się chyba rozwiązał mi, było takie coś. Dalej taka modelina granatowa, to chyba była Bimbej, to mi się wydaje, i fioletowa. Dalej są wyroby, więc później pokażę. Brokat, takie czerwone koraliki i takie coś, nie wiem, skąd to wziąć, jest strasznie fajne. Taka jakby naklejka kabaszą.
I tutaj jest polewa, taka z brokatem. Ona jest dość fajna, ja ją już użyłam troszkę, więc jest mniej. Za chwilkę wracam, to pokażę. Okej, jestem. Więc ona, dałam ją sobie do takiej fiolki, to naprawdę ładnie wygląda. Taka. Okej, i tutaj sobie przypomniałam, zrobiłam sobie takie foremki z tych właśnie małych goferków. O. Tu były takie serduszko. Y, taki goferek i kółeczko. Sobie tutaj odłożę, bo ja robiłam foremki. I teraz gratisy. W gratisach były takie kółeczka. Takie. I takie dwie naklejki. Takie drewniane koraliki. Patyczek Fimo. Taki nietoperz. Takie coś. Taki mały diamencik. Brązowa polewa. I takie koraliki. Teraz wyroby. Sobie wysypię tutaj. Dobra. Jest tutaj taka kanapka. Ja jej nie będę wyciągała, to troszkę zajmie, a nie chcę się wyciągnąć. Taka z czekoladą i banankiem. Taki fajny donat i lodzik. Więc to cała wymianka. Mam nadzieję, że moja też Ci się spodoba tak jak mi. No i nagrasz w końcu filmik, bo strasznie się nie mogę doczekać. No i to tyle. Cześć.